Siema, tutaj FootballManiak i otworzymy sobie dzisiaj najnowszego Just Kick Ita. W gratisie dostajemy... O, sorry. Mam nowe warunki, bo miałem przemeblowanie pokoju i... Okej, tak, dostajemy gratis album. Zwykły album bez naklejek w środku. Oczywiście gazetkę. Dwie limitki, Isco i Özil. Bardzo fajne są. I saszeteczkę. O, widzę świeciaka. I mamy tak. Mirandę, Herb Paris Saint-Germain, bardzo fajnie. Samarasa, Ignaszewicza. Jest logo Champions League. Naprawdę fajna saszetka była w tej gazecie. I zobaczymy jeszcze, co w następnym numerze. A dostaniemy etui i album i pięć naklejek z kolekcji T-Mobile Ekstraklasa dwa tysiące czternaście. A więc to by było na tyle. Pozdrawiam Was, cześć, FootballManiak.